Kontynuując wątek poprzedni, bo wcześniej mówiłem o cyklu rotacji sektorowej, teraz powiem o cyklu rotacji gotówki, a teraz powiem o cyklu rotacji sektorowej. A tylko tu nie mylmy tutaj cyklów takich mikroekonomicznych, czyli związanych z przedsiębiorstwem, tylko właśnie mówimy o cyklach makroekonomicznych, gospodarczych. A ta seria powstała jako pewna próba, mam nadzieję, że Ci przypadła do gustu, daj znać w komentarzu, no a pamiętaj, żeby dać kciuka w górę i subskrybować kanał, jeżeli te materiały Ci odpowiadają. W każdym razie, wracając do wątku głównego, cały cykl rotacji aktywów omawiany wcześniej mówi o tym, w jaki sposób gospodarka, znaczy pieniądz krąży w gospodarce. Natomiast to nie oznacza, że zawsze mamy tylko jeden rodzaj aktywów w portfelu. Powinniśmy portfel mieć trochę zdywersyfikowany, czyli powinniśmy posiadać zawsze trochę obligacji, zawsze trochę akcji, zawsze trochę gotówki, zawsze trochę metali, surowców, tylko w zależności od tego, w jakim cyklu, momencie cyklu jesteśmy, to doważamy lub odważamy te rzeczy. Albo mamy ich więcej, albo mamy ich mniej. Więc dzisiaj skupimy się na cyklu rotacji sektorowej po to, aby powiedzieć, jak zwiększać lub zmniejszać poszczególne sektory w ramach tego koszyka akcji, które posiadamy w swoim portfelu. I teraz ja to wszystko opisałem w e-booku, do którego kieruję linkiem poniżej. On jest bezpłatny, jeżeli jesteś użytkownikiem Squabera Premium, to w materiałach do pobrania znajdziesz ten e-book, a jeżeli jeszcze nie jesteś, no to możesz go pobrać ze strony, z której ją podlinkowałem poniżej. I ten cykl rotacji sektorowej, on pokazuje na przykład, tak żeby już mówić bardzo konkretnie, kiedy mamy depresję w gospodarce, czyli mamy sytuację, w której jest słabo, stopy procentowe są bliskie zeru lub zerowe już praktycznie albo bardzo niskie, ale gospodarka jeszcze się nie rozpędziła. To tak jak mówiliśmy w cyklu rotacji aktywów, jesteśmy w segmencie surowcowym. Powinniśmy kupować surowce, bo one zaczną drożeć, kiedy zacznie się cykl rozwojowy. No i wtedy na logikę nie trzeba kupować bezpośrednio surowców, tak? Nie trzeba kupować kontraktów na przykład na miedź. Można kupić kopalnię miedzi. Można oczywiście znaleźć najlepszą na świecie kopalnię miedzi, która ma najlepsze predyspozycje do wzrostu, na przykład możliwość odpowiedzi na wzmożony popyt albo niskie koszty produkcji i tym samym wysoka jest marża operacyjna i dźwignia operacyjna. Nie mówię tutaj o dźwigni finansowej, czyli wykorzystaniu na przykład kontraktów CFD czy kontraktów futures, tylko mówię o dźwigni operacyjnej. Kupujemy przedsiębiorstwo, które ma na przykład kopalnię, którą aktualnie eksploruje na 50% swoich możliwości, a przy bardzo niskim, najniższym na rynku koszcie produkcji. To w momencie, w którym cena surowca wzrośnie, to ta kopalnia będzie generowała najwyższe zyski.
To jest jakby pierwsza naturalna jakby forma, ale możecie też kupować ETF-y po prostu na sektor związany z sektorem metali czy z sektorem energii, ale mówimy tutaj o sektorze wydobywczym ropy na przykład, tak? Bo ona jest potrzebna do tego, żeby się rozwijać. I cena energii w postaci tych pierwotnej, czyli naturalny gaz, ropa, tego typu aktywa, one są w depresji bardzo, bardzo tanie. Więc kupujemy je wtedy i szykujemy się na rozwój gospodarczy. Będziemy produkować energię i sprzedawać energię, nasze firmy, po prostu po wyższej cenie w przyszłości. No to jest pierwsza rzecz, ale kiedy gospodarka się rozwija i zaczynamy już faktycznie pozyskiwać kapitał z banków do tego, żeby zacząć budować biznesy, powinniśmy zacząć transferować pieniądze z sektora surowcowego do sektorów, które nastawione są na usługi, na technologię, bardzo mocno na technologię i także w sektor finansowy, a to w drugiej fazie, wtedy kiedy już banki udzielą tych kredytów i za niedługo będą stopy procentowe rosły, bo wtedy te kredyty będą lepiej pracowały, ale to jest w ogóle bardzo ciekawe i tutaj warto pamiętać o różnicach między poszczególnymi gospodarkami, bo na przykład w Polsce banki udzielają kredytów hipotecznych o zmiennej stopie procentowej. Czyli w momencie, w którym bierzemy kredyt na 30 lat, bank, profesjonalista, który ma narzędzia i ma wiedzę i ma zasoby do tego, żeby zabezpieczać się na poczet zmiany stopy procentowej, ma zasoby, narzędzia i analityków do tego, żeby prognozować zmiany tych stóp procentowych, nie bierze na siebie ryzyka zmiany stopy procentowej, tylko ceduje ją na klientów. To jest złodziejstwo, tego nie powinno być nigdzie na świecie. W krajach rozwiniętych zazwyczaj takie momenty, taka struktura działa. My jesteśmy krajem, który już jest na tyle rozwiniętym, że powinno to przejść na po prostu model stałej stopy procentowej, który funkcjonuje w Stanach Zjednoczonych. I w sumie w wielu rozwiniętych gospodarkach można wziąć kredyt na stałą stopę procentową na na przykład 5 lub 10 lat, a po takim okresie ją renegocjować, tak? Czy jakby z natury przychodzimy do renegocjacji, na przykład ją zmieniamy, więc ona jest okresowo stała. Natomiast w Polsce no ona jest jakby popularna jest na zmienną stopę procentową. To teraz, kiedy mamy stopy procentowe 2,24 bardzo wysokie, 5,75, to teraz banki centralne, banki komercyjne proponują właśnie stałą stopę procentową na 10 lat, bukując sobie wasze pieniądze o stałym koszcie na kolejne lata, kiedy stopy procentowe spadną. Więc to jest zawsze na opak. Ale w Stanach Zjednoczonych jest zasada, że bierzemy kredyt hipoteczny na cały okres kredytowania na stałą stopę procentową. Więc wyobraźcie sobie, o ile łatwiej jest podjąć ryzyko, że weźmiecie kredyt na 30 lat, kiedy wiecie, że będziecie spłacali na przykład 2,5-3% w tym całym okresie. To jest zupełnie inne podejście do ryzyka niż w Polsce, gdzie bierzemy na siebie ryzyko zmiany stopy procentowej.
Ale wracając do głównego wątku, kiedy ten sektor finansowy zaczyna generować pieniądze, bo ludzie biorą kredyty, to w Stanach Zjednoczonych ten sektor finansowy, kredytowy rozwija się najlepiej wtedy, kiedy mamy właśnie boom, a w Polsce <laughs> zacznie generować najwyższe stopy procentowe, najwyższe zyski wtedy, kiedy jesteśmy już po pierwszej fazie wzrostowej, czyli ludzie nabrali kredytów i bank centralny zaczyna podwyższać stopy procentowe, bo wtedy te instytucje finansowe zaczną generować tak zwaną stopę odsetkową wyższą, czyli właśnie wyższe zyski odsetkowe z tego kapitału, który został pożyczony kiedyś. I znowu, w momencie, w którym gospodarka zaczyna zwalniać, to w Polsce instytucje finansowe szybciej zaczną mieć problem, dlatego że stopy procentowe zaczną spadać, więc ten zysk odsetkowy zacznie spadać, plus będzie mniej udzielanych kredytów. A dlatego na przykład w wakacje 24 uważam, że sektor finansowy w Polsce jest gdzieś przy szczytach. Natomiast w Stanach Zjednoczonych, gdzie tak naprawdę kluczowe jest pozyskiwanie cały czas nowych kredytów i najlepiej przy wyższych stopach procentowych oczywiście, no bo wraz ze wzrostem ta stała stopa procentowa się zmienia, no to w momencie, kiedy te stopy procentowe mocno rosną, to już tutaj zaczyna się spowolnienie w sprzedaży kredytów. Tak? Czyli mamy troszeczkę przesunięcie w czasie i później jak mamy tą depresję, mamy ten problem, no to stopy procentowe, tak jakby instytucje finansowe w Stanach Zjednoczonych generują jakby stały cash flow z tego, co już udzieliły, tylko mają problem z pozyskiwaniem nowych. Więc z cyklu takiego surowcowego, gdzie kupujemy producentów różnych surowców, kierujemy się w stronę sektora technologicznego. On bardzo długo potrafi pracować dobrze, zwłaszcza jeżeli w tym sektorze, między spółkami szukamy też innych okazji, jakichś zmian technologicznych, zmian w branżach. Natomiast to Eldorado trwa tak długo, póki zaczynają się podwyższać stopy procentowe. Kiedy zaczynamy podwyższać koszt pozyskania pieniądza, to firmy, które są wysoko zadłużone, zaczynają mieć problem, bo A. muszą płacić wyższe odsetki, B. muszą rolować swój dług, bo tak to się odbywa, czy inaczej mówiąc, brać nowe zadłużenie na nowych zasadach po to, żeby spłacić stare zadłużenie. Bo zakładam, że takie firmy na przykład nie mają cash flowu wystarczającego, nie przepływów pieniężnych, aby spłacić cały swój kredyt od razu. Na przykład z polskiego podwórka. Spółką, która bardzo źle weszła w cykl podwyżek stóp procentowych, był Columbus. Bardzo mocno dynamicznie rozwijająca się firma, która nabrała kredytów po to, żeby rozwijać się w sektorze energetyki odnawialnej. Natomiast później musiała je bardzo, no po prostu koszty finansowania tego zadłużenia ją dobijały i gdyby nie prywatny inwestor, to miałyby bardzo duży problem, żeby się utrzymać na rynku. Ale z drugiej strony mamy na przykład taką spółkę jak Dino Polska, która również była zadłużona, może nie bardzo mocno, ale wystarczająco dużo. I pierwszą decyzją, którą zarządzający podjęli w Dino, jeżeli chodzi o zadłużenie, w momencie, kiedy stopy procentowe podskoczyły, była spłata zadłużenia. Zmniejszamy inwestycje, spłacamy zadłużenie po to, aby nie trzeba było zadłużać się bardziej.
I ten moment jest oczywiście zmniejszeniem tempa wzrostu firmy, ale jest rozsądny z perspektywy cash flow. Po co mamy płacić bankom pieniądze, które na przykład tam odsetki idące w miliony, dziesiątki milionów złotych, jeżeli możemy te pieniądze po prostu spłacić, ok, może wolniej się rozwijać, ale nie musimy, bo jakby zmienia nam się zadłużenie, więc w przyszłości po prostu mniej będziemy musieli spłacić. Więc ten moment, kiedy banki centralne podwyższają stopy procentowe, uderza w firmy mocno zadłużone, które nie generują tak dużego cash flow. Czyli wszystkie innowacyjne przedsiębiorstwa zaczynają mieć problem. Ale kto króluje? No i tutaj przechodzimy do bardzo ciekawego aspektu spółek technologicznych w Stanach Zjednoczonych jako przykład firm, które dobrze sobie radzą w środowisku wysokich stóp procentowych i inflacji. Kiedy mamy inflację, rosną z natury aktywa. I firmy, które generują cash flow dodatni, bo mają bardzo dobrą bazę klientów, dobry rynek zbytu i produkują rzeczy potrzebne, w momencie, w którym mamy rozwój gospodarczy i firmy starają się cały czas rozwijać oraz indywidualne osoby cały czas prezentują wysoką sprzedaż detaliczną, to podmioty, które generują wysoki cash flow, zaczynają zdobywać coraz szerszy rynek, bo mają możliwości marketingowe, możliwości przejmowania innych firm, czyli ci, którzy mają problem, bo wysokie stopy procentowe zjadają ich zyski, muszą płacić więcej kapitału, to firmy, które ten kapitał pozyskują, sprzedając swoje produkty, zaczynają z tego korzystać. Zdobywają, jakby podnoszą swoje przychody dlatego, że mają możliwość rozwoju. I to jest ten segment technologiczny, który bardzo dobrze sobie radzi w takich wysokich stopach procentowych, ale generujący cash flow, czyli nie innowacyjne firmy sensu stricte, nie zmieniające świat na zasadzie długu, tylko czy tam emisji akcji, bo też trudno emitować akcje w takim środowisku, tylko firmy, które generują przepływy pieniężne i dzięki temu mogą się rozwijać szybciej. Natomiast zawsze dochodzi do takiego momentu, w którym z tego bardzo silnego, fajnego rozwoju gospodarczego przechodzimy w okres spowolnienia. Czyli zaczyna bezrobocie rosnąć, sprzedaż detaliczna spadać, inflacja spadać, stopy procentowe są na szczytowym poziomie. I w takim momencie zaczynają przepływać pieniądze do firm, które są niezbędne, czyli takie jak utilities, healthcare, a firmy, które bazują na cenach regulowanych, które w dobie inflacji nie doganiały tejże inflacji, bo zawsze jest opóźnienie w podwyżkach cen regulowanych. Sami to doświadczyliście na przykład w Polsce. Dopiero w 2024 zaczynają być tak naprawdę uwalniane ceny energii, chociaż też w sposób sztuczny i kuriozalny, ale bardziej chodzi o sam fakt, że najpierw jest inflacja, Ona się musi jakby całorocznie gdzieś tam uśrednić i dopiero rząd regulujący ceny energii na przykład podwyższa te ceny energii i płacimy wyższy koszt energii, tak? Czyli jakby ta inflacja jest wygładzana w czasie. I wtedy, kiedy była wysoka inflacja i stopy procentowe rosły, te firmy miały się bardzo źle. Ale w momencie, w którym stopy procentowe już są na szczytowym poziomie, technologia czy jakby spółki się przestają rozwijać, to wtedy dopiero te ceny regulowane doganiają rynek. I mamy podwyżki cen, podwyżki przepływów pieniężnych do firm, które są niezbędne. Nie zrezygnujemy z tego. Możemy ograniczyć zużycie energii, możemy ograniczyć jedzenie na przykład, tak? Bo też to właśnie sprzedaż dóbr pierwszej potrzeby, sklepy takie jak Dino i tak dalej. To są momenty, w których ta końcówka fazy inflacyjnej to ich najbardziej wspiera, i później mają się przez chwilę jeszcze bardzo dobrze, no bo ludzie wydają wprawdzie mniej, ale jeszcze dalej muszą wydawać, najpierw ograniczając wydatki na dobra luksusowe. Więc w tej ćwiartce szukamy firm, które są po prostu osobom niezbędne. Telekomunikacja, produkcja energii i sprzedaż, utilities ogólnie, czyli wodociągi na przykład, kanalizację. Tam będzie po prostu pewny pieniądz. Końcówka fazy rozwoju, przed jeszcze fazą spowolnienia, to też właśnie sklepy takie jak właśnie Dino czy Biedronka, one mają się bardzo dobrze. Natomiast kiedy przechodzimy głębokie spowolnienie, kiedy już jesteśmy w tej fazie, to zaczynamy oczywiście doważać obligacje, tego typu rzeczy, ale w ramach sektorowej rotacji szukamy, czy jakby coraz mniej posiadamy spółek, które zależą od konsumenta, a szukamy firm, które, czy jakby już utrzymujemy firmy, które zarabiają po prostu niezależnie od siły konsumenta. I w następnej fazie, tam jeszcze po drodze są nieruchomości, te wszystkie bardziej szczegółowe rzeczy opisuję w tym e-booku, tam jest konkretna tabelka, która pokazuje, które sektory w którym momencie należy kupić. Natomiast tutaj idąc dalej, jakby tłumacząc trochę bardziej logikę tego funkcjonowania tego całego cyklu, musicie pamiętać, że w momencie, gdzie przechodzimy z takiego spowolnienia do depresji, no to wtedy teoretycznie wszystko ma się źle, bo mamy okres, gdzie po prostu jest stagnacja, tak? Kapitał nie płynie, a skoro nie płynie kapitał, to tak jak krew nie płynie w krwiobiegu, tak kapitał nie płynie w gospodarce, to wszystko ma się źle. Dlatego są doważane inne aktywa niż akcje, ale te spółki, które kupiliśmy, właśnie takie jak utilities, healthcare, chociaż healthcare to jest taki zmienny, natomiast bardziej te utilities, te wodociągi, woda, prąd, to wszystko, co jest niezbędne, telekomunikacja, oni płacą na dywidendy, mniejsze może niż spółki technologiczne w kwicie, w rozwoju, ale jednak płacą. I warto wtedy, kiedy już mamy taką tą depresję, znowu zacząć szukać aktywów, które będą miały się super, kiedy rząd wkroczy na białym koniu i poprzez zadłużenie swojego państwa będzie rozwijał gospodarkę poprzez transfer pieniądza na przykład w projekty infrastrukturalne. I ten cykl się w taki sposób zamyka. Oczywiście trudno jest zawsze idealnie w niego szczelić, ale nie o to chodzi, żeby zawsze kupować najlepszą spółkę w najlepszym momencie. Chodzi o to, żeby w większości przypadków mieć rację i nigdy nie mieć bardzo nieracji, czyli ograniczyć po prostu bardzo duże straty. I rotacja sektorowa pozwala, żeby zawsze być po tej lepszej stronie, czasem trochę za wcześnie, czasem trochę za późno, ale po tej stronie aktywów, które generują przepływy pieniężne dla swoich akcjonariuszy, czyli się rozwijają. Dlatego zachęcam Cię jeszcze raz do pobrania e-booka, który bardziej konkretnie powie Ci, które te sektory, w których momentach należy kupować lepiej, więcej lub mniej. I dodatkowo też jeszcze wspomni, czy wyjaśni bardzo dobrze tą rotację cyklu aktywów, czyli cykl aktywów, który pokaże, w które aktywa warto doważać w danym momencie cyklu gospodarczego. A mnie zawsze możesz znaleźć, czy to w Squaberze, czy w sekcji komentarzy. No i pamiętaj, aby dać mi znać w komentarzach, czy takie materiały w takiej formie są ciekawe, trafiają, bo będę chętnie wykorzystywał swój czas w samochodzie do tego, żeby nagrywać takich materiałów więcej. Wszystkiego dobrego, kciuk w górę, subskrypcja i do usłyszenia znowu. Hej!